Dziś tak troszeczkę inaczej o czymś, co znów was podzieli. Troszeczkę. Tolerancja. Czujecie to? Ten powiew złowrogiego tabu. A więc po kolei, zarówno w pierwszej, jak i drugiej serii oraz spin-offie, czyli Issue, pojawiły się tematy ocierające się o tolerancję. Szczególnie w pierwszej, co? Nie wiedzieć czemu wasz obraz wygląda mniej więcej tak.
Jebane kurwa w dupę mać brudas. Piją cały czas wina proste pod mostem, nie myją się, palą kościoły i przy każdej jednej okazji wpierdalają te nic niewinne komu koty.
Czemu przeszkadza ci jego styl? Słucha takiej, a nie innej muzyki, to jego sprawa.
Mhm. No i weź to teraz zrozum. Idzie takich dwóch przez ulicę, myślisz, że fajne dupeczki, jeden się nagle odwraca, a tu kurwa ząg, grzywka. Nie, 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 nie mam słów.
To, że ktoś o siebie dba, nie znaczy, że jest gorszy.
Tych to już w ogóle nie ma co komentować. Nie wiem, skąd oni się urwali. Wydaje mi się czasami, że to jest brakujące ogniwo łańcucha pokarmowego.
Ej, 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 oni nie robią nic złego. Zostaw ich w spokoju. Powinieneś być bardziej otwarty na ludzi. No co tam?
A nie mówiłem?
No kurwa, serio? Zacznijmy od tego, że szanuję wasze poglądy i przekonania. To, za czym nie jestem, to waszymi gównianymi argumentami i kłamstwami. Zrozumcie tylko, że to, co mówię, to moje osobiste wierzenia i opinie. Moje opinie na wierzenia do a bez znaczenia. Nie lubię hipokryzji. Powiem po prostu kilka rzeczy, które są faktami. Tolerancja znaczy tolerować. Spoko, łapię to. Ale właśnie tu robi się to zagmatwanie. Macie tylko jeden, jedyny argument. Pierdol się, nie podoba mi się to. To nie najlepszy argument, ale to wszystko, co macie. I nie ma w tym nic złego. Nie ma nic złego w wyrażaniu własnej opinii, ale nie mówcie przy tym pozostałych tych wszystkich bzdur. Homoseksualizm jest nienaturalny. Normalnym rodzinom zabierają dzieci i dają je pedałom. Dziś związki partnerskie, jutro pedofile. <laughs> Serio? Myślałem, że bycie księdzem jest już legalne. <laughs> O czym ty pieprzysz? Nienaturalny? I co jeszcze mi powiesz? Że wierzysz w kreacjonizm? <laughs> Zakładając, że w ogóle wiesz co to. A co do dzieci? Hmm. Skoro je zabierają, to chyba mają powód, prawda? To chyba nie wygląda tak, że dwójka policjantów z kuratorem wchodzą do domu i jeb, dzień dobry, zabieramy dziecko, do widzenia! Nie jestem filozofem, jestem normalnym, prostym człowiekiem i moje rozumowanie jest proste. Jeśli jesteś przeciwny związkom partnerskim, Jesteś totalnym chujem, bo przecież ciebie to nie dotyczy. Nie ma znaczenia, kto kogo kocha, z kim chce być, to nie twój jebany biznes. Jeśli nie znosisz małżeństw homoseksualnych, wiesz czego nie powinieneś robić? Nie brać ślubu z homoseksualistą. Pokażesz wtedy tym gejom, nie? By the way, mówię gejom, bo jak już wspomniałem, istnieje subtelna różnica między homoseksualistą gejem, a pedałem z parady, którego nie popieram. Ale wrzucanie wciąż wszystkich do jednego wora to szczyt ignorancji. Ale wiecie o tym, że w każdym stadzie znajdzie się chociaż jedna czarna owca? Powoływanie się na swoje chore uprzedzenia, podając przykład tej zdecydowanej mniejszości pajaców z ulic, to czysty cynizm. Swoją drogą nie rozumiem też tego uprzedzenia. Pokuszę się wręcz o stwierdzenie, że to strach. Strach przed przebywaniem w pobliżu pedała. Boisz się, że cię wydyma? W jakim świecie żyjesz, skoro sądzisz, że każdy chce cię przeruchać? Co do reszty przypadków, cóż, skoro nie umiesz uszanować czyjegoś stylu, gustu czy też wyglądu, nie oczekuj szacunku wobec siebie. Ja pierdolę, kochać kraj, a nie kochać drugiego człowieka tylko dlatego, że pochodzi z innej krainy, która akurat pierdolonym niefartem znalazła się w innym państwie. Tutaj też trzeba rozróżnić, kto szuka swojego miejsca w świecie, a kto jest fanatykiem ideowym. Dopóki będą religie, polityka państwowa i bezsensowna nienawiść, dopóty nasz świat nie zazna pokoju. Świat płynie, wszystko płynie do przodu i trzeba się z tym pogodzić albo zostać we własnym świecie fantazji i iluzji, ale najlepiej przy tym nie krzywdzić innych. Zdaję sobie sprawę, że połowa z was się ze mną zgadza, a połowa nie. Szanuję ludzi, którzy się ze mną nie zgadzają, ale wśród nich dwadzieścia procent jest dostatecznie inteligentna, by zrozumieć, że to, co mówię, to moje myśli i poglądy. Drugie dwadzieścia procent już dawno odleciało i wciąż główkuje, gdzie oni to kurwa nagrali? Ale pozostałe dziesięć procent jest wściekła. W tym momencie siedzą przed ekranami monitorów i wręcz kipią wściekłości. Z dwóch powodów. Pierwszy, rzucam celne uwagi. I drugi, nie jestem patriotą. I wpadacie w taką pętlę. Jak ci się nie podoba, to wypierdalaj! Jak ci się nie podoba, to wypierdalaj! A moja odpowiedź brzmi nie. Mam prawo do życia tutaj i mam prawo do wyrażania swoich opinii. Jak to było? Żyj i pozwól żyć innym. Przestań uważać się za pępek świata i zacznij szanować wszystkich równo, a łatwiej ci się będzie żyło. Tyle.